Z okazji Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej flagę państwową podnieść.
Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego imieniem generała Józefa Wybickiego jest orkiestrą ceremonialną i występuje na najważniejszych uroczystościach w kraju. Gramy podczas takich świąt narodowych jak uroczystości 3 maja, 15 sierpnia, 11 listopada. Witamy najważniejszych przywódców świata, u pana prezydenta, ministrów obrony narodowej, szefów sztabu generalnego. Każda uroczystość państwowa, każda uroczystość wojskowa rozpoczyna się od hymnu narodowego. Dla orkiestry jest to szczególny moment. Ja sądzę, że nie tylko dla orkiestry, ale także dla wszystkich uczestników uroczystości jest to szczególny moment. Jest to pieśń hymniczna, wokół której gromadzą się wszyscy. Ona daje pewną siłę. Także mnie. Orkiestra wykonuje w ciągu roku 260 występów, z czego około 200 razy wykonuje hymn narodowy w ciągu roku. Przed każdą uroczystością robimy próbę i czy jest to hymn Polski, czy jest to hymn gościa, także robimy próbę.